Przede wszystkim bardzo lubię gry Area Control. Yy, gra jest bardzo klimatyczna.
O!
Yy, tak, bardzo mi się wizualnie podoba. Bardzo to pasuje do tematu. Fajna jest ta przepychanka na planszy o zasoby, no to faktycznie się czuję, że to się walczy.
I wcale nie trzeba się zabijać, nie?
I trochę właśnie to jest taki lekki mankament dla mnie, ponieważ ja lubię, jak się zabijamy, więc trochę tutaj tego żałuję, że tego nie ma, ale fajne, fajnie to jest rozwiązane, dosyć prosto, że jest ta właśnie przepychanka, że musimy mieć jakieś przewagi. Jakoś tam się to czuje, że to są jakieś tam gangi, co walczą o jakieś tam zasoby. Bardzo mi się to podoba.
A jak się figurki podobają?
Bardzo fajne, tak. Wizualnie jest, uważam, super. Figurki są małe, ale są bardzo szczegółowe. Yy, Właśnie bardzo fajnie to wszystko współgra, te figurki i bardzo mi się też podoba plansza trzy D właśnie, że mamy te różne poziomy i musimy się na nie wspinać, budować coś i ja no, polecam.
Bardzo się cieszę. Eee...
A to Weekly Game Night.
O właśnie!
Proszę. No co, generalnie gierka, gierka jest spoko, no ale graliśmy krótko, więc to jest gra do odkrycia tak naprawdę.
No tak, wiadomo.
Eee, ale jest szybka i to widać, że jest szybka, bo graliśmy w godzinę dziesięć, nie wiem, w godzinę dziesięć samej gry, a jesteśmy w trzeciej z czterech e, tur, więc za chwilę byśmy kończyli max, tak, tak, max pół godzinki byśmy to skończyli, więc to jest fajne, że to jest area control, które jest szybkie.
To za chwilę byście kończyli tak naprawdę, nie?
E, Przemek mówił, że się nie można zabijać, chyba że kupisz odpowiednie karty. Ja latałem przez całą grę i strzelałem do ludzi, co mi się podobało. Nie mam zielonego pojęcia, jakby to się skończyło punktowo na koniec, ale to było...
Ale miałeś fan!
Ale miałem fan, miałem zdecydowanie fan z tego, że można było to robić. Co mi się podoba i co zwraca uwagę, to że gra, gra jest swojego rodzaju deck builderem, w którym kupując karty z różnych rynków, no mamy dostęp do coraz mocniejszych akcji, a zasoby zdobywamy na planszy, więc ze sobą się wszystko spina.
Ja już wiem, czemu Cyprian mówił, że wygra, bo on pod stołem karty kitrał, nie?
A bo a, cały Cyprian! On gra dziewięcioma kartami, on gra dziewięcioma kartami. Także no, przyjemne i zdecydowanie do odkrycia. Do odkrycia.
Super.
A że ma Marek, to tak czuję, że, e, że odkryje, że odkryje.
Cyprian?
Pierwsze wrażenie. Uważam, że ja bym wygrał, bo jeszcze
Jak, jak nie wygrał?
A.
byśmy policzyli punkty.
No dobra, no.
Muszę przyznać moją wyższość.
Jak nie jest dwadzieścia sześć?
E, nie, na pewno aspekt wizualny przykuwa. Przykuwa mi tu uwagę łatwość wytłumaczenia zasad, bo nie jest to mega skomplikowane i myślę, że to jest na, na pewno tytuł, który, na który będzie warto powiesić oko przy zbliżającym się roku i zainteresować się nim.
No bo zasad jest kilka tak naprawdę, nie?
Tym bardziej, że gra jest bogata w rozszerzenia, które wprowadzają kolejne dodatkowe elementy, więc tak jak, tak jak, tak jak Adam powiedział, jest co poznawać.
No i wypasione drony, nie?
E, No i kolejna rozgrywka musi być na zabijanie, nie?
Zabijaj, tylko wszyscy kupujemy karty dronów.
<laughs> Tak, nie?
Znaczy nie, no to jest bardzo fajna gra moim zdaniem, bo tak, po pierwsze jest modułowa i to jest spoko, że y, planszę sobie budujemy sami, jest tam w instrukcji pokazane jak, ale można sobie to zmieniać, modyfikować, więc to jest fajne.
Tak.
Y, Cztery rynki kart, modułowa plansza, różne karty misji, więc tego wszystkiego za każdym razem jest po prostu te cechy specjalne, które się odblokowuje, więc jakby każda rozgrywka jest w sumie inna. To jest spoko. No nie zabijamy się tutaj, ale to też jakby powoduje, że trzeba trochę bardziej myśleć o tych przewadze jednostek, przewagi, gdzie wejść, gdzie wyjść, kogo zostawić na przykład, no
Tak, no to jest gra na przewagi tak naprawdę, nie?
Albo na drony.
bo musimy jednostki zostawiać, żeby mieć tą przewagę gdzieś tam.
Albo na drony.
Zasady są banalne, bo osiem kart na ręce, zagrywasz dwie karty w turze i masz sobie cztery akcje, które tam są trochę bardziej, mniej lub bardziej modyfikowalne, także też da się to szybko wytłumaczyć. Także nie, no i szybka rozgrywka, no bo ja myślę, że...
Plus kupno.
Co?
Plus kupno.
Co kupno?
Karty akcji.
No, kupno kartę akcji, ale rozgrywka spokojnie w dwie godziny można pyknąć cztery osoby i to też jest super, nie? Że no rozkładanie tam trochę zajmuje i zbieranie, bo to trzeba to rozłożyć, ale...
Trochę w sumie jak Root. Całkiem duża gra na planszy, ale można szybko ograć.
I fajna ta asymetria, no bo każdy niby ma tą tylko jedną zdolność bohatera, ale jak odblokujemy te specjalne akcje, to to się gdzieś tam każdemu zmienia, nie? Także to też
No i plus jeszcze na początku każdy z was kontroluje innego drona zupełnie, nie?
innego drona, nie? Także mówię, no duża regrywalność, można sobie to wszystko poukładać po swojemu, więc dla mnie, no gra bardzo fajna. No a jak jeszcze w tym dodatku Biała Śmierć, którą ty tam macie też w pakiecie, można sobie zagrać solo, bo tam jest frakcja faunów, gdzie można zagrać solo, więc to tym bardziej spoko, bo
Tak. No i jeszcze mamy w pakiecie też słodkie wzmocnienie, ten dodatek drugi taki, nie?
tak.